Witam serdecznie, witajcie. Mieliście kiedyś tak, że braliście testosteron i nagle okazuje się, że nie wzięliście zastrzyku, a tym samym wasza sylwetka się poprawia, wasze samopoczucie jeszcze bardziej się poprawia. <laughs> Coś, coś niesamowitego. To jest coś takiego, jak się zmieni proporcja testosteronu do estradiolu. Czyli testosteron sobie poszedł niżej i okazuje się, że ja po prostu czuję się o niebo lepiej, mam taką spokojną, wyluzowaną głowę i w ogóle moje ciało wygląda lepiej, tak jakby się po prostu, nie wiem, wyrzeźbiło mięśnie jakieś takie bardziej wyrzeźbione, lepsze nabicie, taka lepsza świeżość. To jest takie coś niesamowitego, z czym się chciałem z wami podzielić, ponieważ mam coś takiego, że no tak, z tego opakowania prolongatum testosteronu została mi jedna ampułka. I to jest oczywiście moje pierwsze opakowanie testosteronu prolongatum. I wziąłem sobie cztery ampułki, brałem je jedną ampułkę co siedem dni, w każdą sobotę. A teraz mamy dzisiaj już poniedziałek. Postanowiłem sobie nie przybijać tej, tej ampułki, ponieważ zauważyłem jakby polepszenie samopoczucia i polepszenie wyglądu. Więc teraz korzystam z tego. Zauważyłem też, że o, o niebo lepiej jeszcze jest, lepszy jest wzwód, czyli dużo lepiej, jeżeli chodzi o funkcję seksualną. Co nie twierdzę, że jest źle, bo jest bardzo dobrze na testosteronie, ale tutaj już taki od samego rana można obserwować naprawdę niesamowite, niesamowity twardy wzwód i to jest coś niesamowitego. I poprawa wyglądu mięśni, sylwetki. Tak jakbym się po prostu wyrzeźbił albo bym przybił propionata. No coś niesamowitego. Tym się z wami chciałem podzielić, bo miałem w przeszłości też takie sytuacje, że właśnie chociażby z metanabolem, kiedy go brałem i w momencie, kiedy przestawałem go brać, nagle miałem polepszenie, polepszenie sylwetki. Ja to wiążę z tym, że zmieniają się proporcje testosteronu, D H T do estrogenów i, i tym samym otrzymujemy taką świeżość. Czasami właśnie zmiana tych poziomu tych hormonów wpływa na nas korzystnie. I, i tu Nawet na Omnadrenie możemy, możemy coś takiego obserwować, jak ja to określałem kiedyś, że zmiana tych poziomu estrów testosteronu, bo każdy ma w innym czasie wybicie, tak? Każdy z tych estrów się w innym czasie wybija, są też takie spadki trochę i to akurat odczuwałem korzystnie. Yy, korzystnie, o ile niektórym osobom to rzeczywiście może przeszkadzać, że zmieniają się te proporcje i u nich się raczej to zaburza. U mnie raczej nie, nie mam takiego problemu, natomiast jeśli chodzi o sam jeden estr, jeżeli następuje jego spadek, to zauważam, że po tygodniu jest jak gdyby jeszcze poprawa. To samo kiedyś obserwowałem na testosteronie enantanie, takim underowym, gdzie wybiłem dwieście miligramów co tydzień i nagle nie przybiłem sobie kolejnego tygodnia, tylko po prostu no, no nie przybiłem, przybiłem wtedy co dwa tygodnie. I właśnie w tym czasie zaobserwowałem poprawę sylwetki, poprawę samopoczucia, wszystkiego jeszcze. Także nawet jakby zwiększyła się masa wtedy. Teraz mam wyjątkowo, bo mam taki czas, że nie mam tych treningów tak jak powinienem mieć, nie mam nawet żywności tak jak powinienem mieć ustawionej, bo nie mam na to czasu, a jednak sam ten estr testosteronu robi naprawdę dużą robotę. I, i tutaj jest to zjawisko, że no, zmniejszyłem, jakby zmniejszył się stężenie, zmniejszyło się stężenie testosteronu we krwi i tym samym y, widzę jakąś tam poprawę, jakby naprawdę y, wziął nie wiadomo co, nie? Czy, czy to jest coś takiego, jak ten organizm, nie wiem, jakby odpoczywał od tego testosteronu, tam się zmieniają proporcje estrogenów do testosteronu, ale sam taki jakiś świeżość taka, że ten testosteron nie jest gdzieś tam, nie winduje w, pewnie w samej górnej granicy, tylko sobie pewnie opadł trochę i ta sa-, samo to przejście z wyższego poziomu testosteronu na niższy pokazuje mi, że, że jest lepiej, tak? Ale najpierw musiał się testosteron rozkręcić, czyli cztery ampułki leciały co tydzień, co siedem dni. Byłem zadowolony, bo to już działało, a teraz jeszcze <laughs> bardziej zadowolony, jeżeli te kilka dni będzie dłuższa przerwa. Oczywiście ja sobie lada dzień, jeżeli poczuję, że jest słabiej, to ten testosteron sobie przybiję i będę kontynuował, kontynuował już no, tą terapię dalej tym na testosteronie prolongatum. Także dzisiejszy taki krótki film na temat tego. Myślę, że wkrótce się coś pojawi też nowego na temat tutaj jeszcze suplementacji, gdzie wybiorę sobie, pokażę Wam trzy najlepsze moje suplementy, które warto stosować moim zdaniem, a jeden zamówiłem sobie właśnie cztery opakowania, żeby mieć go na dłużej, bo widzę, że to działa i jest moim najlepszym środkiem, jeśli chodzi o sferę taką psychiki, rozluźnienia. Także jeżeli materiał Ci się podoba, zostaw łapę w górę. Pozdrawiam Ciebie serdecznie i do następnego.